Będzie trwały. Przerodzi się z czasem z koleżeństwa w, może w przyjaźń nawet. Albo bardzo mocne koleżeństwo. Koleżeństwo to jest, to jest wtedy, kiedy możesz polegać na drugiej osobie, na koledze. No właśnie, koleżance. Tak, dokładnie, to jest koleżeństwo. Ja wiem, że na mnie też nie zawsze można polegać, bo kurwa jestem nieodpowiedzialny jak skurwysyn, skurwysyński czasami i wkurwiony jestem na siebie, że tak zawodzę. Ale, ale tylko czasem. Ale, ale, Aleksandra. Muszę chrupnąć coś słodkiego. Rana postrzałowa mi schodzi i od poniedziałku naprawiam to, co... to, to, nadrabiam, a nie naprawiam, kurwa. Nadrabiam stracony czas, bo znowu mam poślizg. Miesiąc czasu, jakby nie było, mi uciekł. Tak. Tak mi uciekają dni, jak się nic nie robi, bez kitu. Naprawdę, ten czas tak leci, zapierdalanie, ubłaganie. Leci, kurwa, na łeb, na szyję. Muszę wyhamować deszko i, i może pójść do pracy. Wreszcie, właśnie. Tak, może jakieś obowiązki. Do, do obowiązki. <laughs> Ja i obowiązki. Moim obowiązkiem jest codziennie, <clears throat> chociaż raz dziennie, zajebać babola. No dzień bez babola, dzień stracony. Ojej. Co to za pięknotek? Kotek pięknotek, tak? <laughs> Danusia, ty robisz takie kurwa miny. A wstajesz? Znaczy, jaki był piękny zachód słońca. Szkoda, że nie widziałaś. Aha. Dobra, kurwa kiszka. Nic się nie dzieje. Dobra. Trzeba odpocząć. No. <laughs> Miesiąc czasu maluję, no kurwa, to jest... Albo, o, najlepsze jest to, jak mi tłumaczą, kurwa, musi zrobić to, musi zrobić tamto. <laughs> Kurwa, lepiej wiedzą ode mnie, co mam robić. To jest właśnie na, w deseń tego, co teraz się dzieje na świecie. Musicie się zaszczepić i się szczepią, kurwa. <laughs> Nic, jest kiszka, ale kiszka też jest bardzo ważna. Czasem jest dobra nawet właśnie. Trzeba dotknąć, dotknąć tego życiowego spodu. Parę razy chociaż, żeby poczuć smak Tego dna. I móc się odbić od niego właśnie. Bo jak się nie zgubisz, to się nie odnajdziesz. To jest normalne, logiczne. Bardzo mądre powiedzenie. Kolegi, który nie jest już moim kolegą, ale względem mojej jakiejś tam sytuacji, mojej sytuacji życiowej mi powiedział właśnie: Tomek, jak się nie zgubisz, to się nie odnajdziesz. Analogicznie do jakiejś tam konkretnej sytuacji. I to, to było piękne, co mi powiedział. I to <laughs> jest tak. Ja muszę ją wysterylizować. Ja nic kurwa nie muszę. <laughs> Ty, słuchaj, bo pójdziesz kurwa do pana doktora. Cisza. No i co? Ona się panicznie boi weterynarza, kurwa. Raz z nią byłem, powiedziałem, że to był pierwszy i ostatni raz. I od tamtej pory nie chodzę. Jest zdrowa, zajebiście się czuje, jest mega mądra, żywa. Zawsze się lubi bawić. Mimo kurwa swojego wieku. Przecież ona ma już osiem lat. Zajechane. <laughs> Dobrze jest, dobrze jest. <laughs> Chodź, idziesz do mnie? Chodź, powyglądamy sobie przez okno. Na świat. No dawaj śmiało. Co tam, Maruszka? Gdzie lecisz? Ej. No na pewno, kurwa. <laughs> Ja tu chcę spać tutaj. O kurwa, jaki śmiech. Ja. Abdul wisi bulacha. No i kurwa chuj. Zaraz będzie wschód. <laughs> Zboczeniec. Jak można mieć, jak można mieć miesiąc czasu ruję? Wytłumaczysz nam to? Skąd ta przewlekłość? Jak to się stało? <laughs> Jak to się stało? Wytłumaczysz nam to, czy nie? Ej. Hmm. Całuję cię w tą główkę pustą. E, kurwa, żeby każda była taka pusta, nie? Jesteś mądrą dziewczynką. Dobrze wiemy to. I ja i ty.
Nieraz pokazałaś swoją mądrość. Nie musisz niczego udowadniać nikomu. A ja nigdy w życiu jej nie wysterylizuję, kurwa. To jest jakaś chora, kurwa, teoria spierdolona, że, że no ja nie widzę po niej, żeby ona cierpiała, żeby ją coś bolało. Nie, ona cierpi z jednego powodu, z jednego, że nie ma kociego siurka i to jest jedyny główny powód jej, kurwa, cierpienia. Nie ma, kurwa, kutaska, tak? Nie ma siusiaka, tak? Gdzie jest chujek? Koci, kurwa, siurek. Nie ma. Gdzie jest, kurwa, siusiorek koci? Gdzie jest koci ptaszek? Koci ptaszek. <laughs> Leci obcinam dalej. No. To jest, że się ją, kurwa, znam. Osi jak własną kieszeń. osiem lat ją mam i dwadzieścia cztery godziny spędzamy razem. Ja nie pracuję, nic nie robię, kurwa. Leżę do góry chujem, ona też. Do góry pizdą. <laughs> Chudłatą. <laughs> No. I wyjebane mamy, kurwa. Pięknie jest, kurwa. Bailando. Jest, kurwa, piękny wschód słońca, kurwa. Zaraz się będzie malował, tak? Powiem wam tak. Vivo nawet jak ma brudny, kurwa, obiektyw, ujebany i ręka mi się trzęsie, to i tak nagrywa, kurwa, wyśmienicie, bez kitu. Nagrywa fantastycznie. Pięknie, prawda? No, no kurwa, nie ma drugiego takiego telefonu bez kitu, może się pierdolić o tych swoich iPhone'ach, kurwa, te iPhony się nadają na kutasa razem z tym, kurwa, i właścicielem. No, w sensie, że producentem. <laughs> Chuj tam nie, właśnie nie chcę się gadać nawet. No, pokazałem wam, jak Samsung S dwadzieścia jeden nagrywa, ale nie mogę, bo zajęty jest, kurwa. Naprawdę, kurwa, jest rewelacja. Rewelacja. Na Bałtyku lody, lody, na patyku. Ani wódka, ani wino nie zastąpi cię, mefino. <laughs> Bo najlepszy mefedronik właśnie wjeżdża czarny konik. Wal zaraz, kurwa, pasa i na ostrze se kutasa. Pam, pam, pa, bara, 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 pam, pam, pam. Nie no, świruję, nie no, mógłbym, kurwa, mówić tak. Mógłbym, mógłbym robić tak jak większość osób. Ja absolutnie nie dotykam tego. Broń Boże, nie, nie, nie. Nie, nawet nie wiem, co to jest. Tam czasami gdzieś tam sporadycznie tylko kokainka.
<laughs> Ty kurwy jebane, zakłamane. Tfu! Jeszcze kurwy kokainy nie wzięły się. <laughs> W dziewięćdziesiątym szóstym to była kurwa kokaina. A teraz to się nadaje na kutasa wszystko. Nabić i wysłać Marsjanom w kosmos. Znaczy nie wszystko, bo przepraszam, zaraz bym obraził fajnych chłopaków, którzy yy, kurwa co nieco jeszcze mają gdzieś tam z, z dobrych źródeł. No właśnie, kurwa, grono powinno być jak łańcuszek, kurwa. Spojone ogniwo do ogniwa, a nie kurwa. Przecież jest normalne, że im więcej powiesz, tym dłużej siedzisz, kurwa. Im mniej powiesz, tym krócej siedzisz. I jak w ogóle nie powiesz, w ogóle nie siedzisz, kurwa. Pfu, chyba że ktoś się rozjebie, jakaś kurwa stara na ciebie. To już jest kwestia, wiecie czego? Czy ktoś się da zakręcić? Czy ktoś się da zakręcić właśnie? Czy to jest kwestia tego, czy ktoś zakręci psów, czy psy zakręcą kogoś? <laughs> Właśnie, kurwa, pięć, dziesięć, piętnaście. Ja to już nie muszę się tym martwić, bo ja mam, kurwa, w, w, głęboko w kutandze, czyli w środkowej nodze, w chuju, w najmniejszym, kurwa, kutasku, jaki był w życiu na świecie, czyli w moim chujku małym, mam wszystko. Dokładnie. Jezu, jak kurwa pięknie jest, muszę przypier- przypieprzyć. Co to kurwa tam stoi? Aha, już wiem co. Miastowe, kurwa, człowieku, no nie ma kurwa to tamto, kurwa. To są chłopaki z miasta, bo Mercedes kurwa jest, stoi. Oho, albo Uber kurwa Black. Albo to był Uber Black właśnie, kurwa. Niestety ja nie, nie mogę sobie pozwolić, bo mnie nie stać, kurwa, na takiego Uber, Ubera Blacka. I tak, i tak się wjebałem z tym, kurwa, z tym czymś, kurwa, trzysta złotych dziennie, kurwa, płacę za ten burdel i czekam na swoje mieszkanie, kurwa, cały czas. Obiecali mi komunalny, kurwa, z mopsów. No nie no, świruję, czekam, muszę podpisać. Już, już niby podpisałem, ale jeszcze nie podpisałem, jest takie, kurwa, wszystko zagadkowe, bo ludzie donoszą, kurwa, bez kitu, nie ludzie, przepraszam, tylko ludziska, kurwiska pierdolone, tfu, donoszą na, donoszą na mnie, walą z dupy i najlepsze jest to, że mogę się spodziewać, że to, kurwa, że jest tam parę takich osób, które uważane są za normalne. To jest najgorsze, to jest najgorsze, że walą cichacze, kurwa, niby normalni. Przepraszam, ale niestety za dobrze znam to życie, żeby nie myśleć, że jest inaczej. Jeszcze takie kurwa wziąłem sytuacje i takie numery, że w ogóle mnie to nie, nie zdziwiłoby mnie. To muszę sobie pozwolić, wiem kto. <laughs> Wiem kto. Laura może sobie pozwolić, bo ona wali tych sponsorów swoich. To przecież normalne, że... A to dobrze, ja też bym chciał. Ja na przykład jak, jakbym był kobietą, to też bym robił to samo. Bez kitu. Tylko że najbardziej mi się śmiać z tego, jak ktoś <laughs> mówi, że jest, mówi, że jest to jest kolejna dziewczyna, która na przykład mówi, że jest inteligentna. <laughs> To nie ty masz kurwa tłuku tumanie Ciemny kłębie, kurwa. Mówić, że jesteś inteligentna, tylko ktoś ma tak ciebie oceniać po tym, że pokazujesz to po prostu poprzez różne sytuacje z życia wzięte właśnie. A nie, że ty powiesz, <laughs> że jesteś inteligentna i, i tak jest. Nie, nie. Ty masz to pokazać, a ktoś może, a ktoś ma to ocenić. O właśnie. <laughs> Wszystkie są inteligentne, szczególnie prostytutki. Chociaż nie, nie robiłbym takiego rzeczy, nie, bo to nie jest kurwa, nie no łatwo kurwa wypiąć dupę i się wyruchać kurwa za hajs. Nie, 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 nie robiłbym takiego rzeczy. Przecież tak samo teraz mogę robić kurwa, mogę kutasa wystawić i kurwa jeszcze hajs za to brać. No i wcale nie muszę stary bab ruchać kurwa, tak jak niektórzy marzą kurwa o tym, żeby zapierdalać stare baby za hajs. <laughs> Bez kitu. To jest niektórych, to są niektórych kurwa ciche kurwa marzenia, aspiracje życiowe kurwa, żeby ruchać za, za pieniądze. To jest, to jest kurwa życiowy pierdolony dramat. Nie potrafisz zarobić, nie masz kurwa mózgu, nie, nie wiesz jak się zarabia pieniądze, kurwa można leżeć do góry chujem i zarabiać. Zależy kto jakie ma wymagania od życia właśnie. Ja nie mam dużych. Ja mam wypierdolone klamoty. Wyjebane mam <laughs> na hajs. Dobrze jak jest oczywiście, ale nie jest najważniejszy. A niektórzy kurwa przerażają mnie tym podejściem, że te pieniądze są takie ważne dla nich. To są dopiero arcy. Momento mori.
Momentu, o Jezu.
Gdzie jest kurwa i kluczyk, ty? Tak się pytam. Kto jej zajebał kluczyk do mojego serca?
Gdzie?
Nie, nie, nie musisz pokazać, moja dziewczyna się zdenerwuje. No właśnie. Też nie wiem jaka.
No właśnie.
Dobra. Od dziesiątego czerwca, kurwa do dziś. To jest wystarczająco za dużo, dlatego walę, <clears throat> przepraszam, walę stopa. <laughs> Walę stopę. Walę stopę. Nie, walę pauzę. Właśnie, kurwa. I zjeżdżam, kurwa, wreszcie do swojego mieszkania z mopsu. Si cala fala parce calabance, se le fera cala cici palacas cala shiki, amora fala panci che su quacechiera poco walla. E poco walla pala chiesa na coce cala tici e la punta che la cucia, e futa la pala si chira pacia e ciccia malacance pala cuncia. <laughs> Niala kiski paszki la mance. Nieważne co mówię, ważne jak się czuję przy tym, jak to mówię. <laughs> Zwierzęta podobno są naszym lustrzanym odbiciem, jeżeli chodzi o emocje. <laughs> Już wiadomo, dlaczego ma miesiąc czasu ruje. <laughs> No.
Je suis, je le pense. Je m'appelle Thomas. Je dois ici tonton. Les fonds, les sons, je suis le pont. Trente, trente. <laughs> Je sais moi. Dobra. Lekcja kilku najważniejszych języków świata za nami. Założę okulary, bo się nadupcyłem, że tak powiem, po krakowsku. <laughs> No, miałem iść na pole, ale gdzie ja tam będę szedł na pole? To pierdolę. <laughs> Minowe, kur... <laughs> W moim przypadku to jest pole minowe. Gdzie nie wyjdę, kurwa, tam coś czyha w powietrzu. Pięknie się kurwiska uśmiechają. I tylko czekają, żeby mi zadać cios, kurwa, jak się odwrócę. <laughs> Nożem. Tak, kurwa, jak maryngę. Jak, mary, jak maryngę. Jak maryngę plastikowym nożem. Plastikowym, kurwa, chciał mnie dziabnąć. Ciuknąć mnie chciał plastikowym, kurwa, nie przemyślał tego. Zboczeniec. A teraz co? Bankrut, kurwa, siedzi w Hiszpanii. Siedzi w Hiszpanii i krzaki, kurwa, ścina. <laughs> Rolnik, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Marysia do niego jedzie, kurwa, ta piciwara z tymi napopowanymi ustami, a spompowała je. I powiem wam coś, kurwa, teraz szczerze, spompowała i tak jest wstrętna. Nie, nie będę, nie będę mówił, naprawdę ładniejsza była z tymi warami. <laughs> Chyba że, kurwa, coś tam nie pasuje, po prostu nie pasują do jej twarzy, kurwa, do jej naturalnej twarzy te kości policzkowe, kurwa, jak rodem z piły ten, kurwa, ludek. <laughs> Ja pierdolę, Sims, kurwa, bez kitu. Ludzie są pojebani, robią sobie krzywdę na własne życzenie, bez kitu. Naprawdę. Tego nie mogę zrozumieć. Mało tego, że psychicznie jest zjebana, to jeszcze teraz fizycznie na własne życzenie. <laughs> No, no, no kurwa. Powiem wam szczerze, naprawdę. Bo ja mam zjebany łeb. Ja na przykład mam tak, że jak dziewczyna ma za szerokie biodra albo coś, to już mi nie przygra. No nie stanie mi, kurwa, kutas, nie ma takiej opcji. Że po prostu mnie to nie podnieca. I, i ona kiedyś była taka szczupła, naprawdę, kurwa, modelowe kształty, kurwa, była taka, kurwa, dupa zajebista z tymi warami. Spu, spuściła ten kwas, spompowała, rozpuści, rozpuściła ten kwas. Przytyło jej się, zrobiła sobie te cycki, no ale to jeszcze jest, to jest, to jest jeszcze nic, kurwa. Tam nic, kurwa, nie pasuje. <laughs> Bez kitu. Przysięgam wam, że kitowałem ją, kurwa, na, ostatnio na siłę. Co, myszeczko?
Kitowałem ją, kurwa, na siłę, bez kitu, przymus bezpośredni, kurwa, i chuj, nic nie pomogło, zajebałem, kurwa. Naprawdę, zajebałem żelka, kurwa, nic i ledwo, ledwo, ledwo się podniósł, kurwa. <clears throat> Zwyrodnialec. Wyeksploatowany jest, kurwa, szczerze. Naprawdę, że kurwa do, do kogoś czegoś nie czuję, to lipa. Przede wszystkim muszę czuć pożądanie. Że patrzę na dziewczynę i podnieca mnie. Chyba z drugą stronę jest to samo, że mu, kurwa, dziewczyna musi patrzeć na faceta i musi mieć cipę mokrą. O kurwa, odejdź ode mnie teraz, bo się będę masturbował, kurwa, może zejść? Odwróciła się, <laughs> jaka mądra. Świrowałem Maruś. Była wczoraj koleżanka, nie? Budzę ją, kurwa, o szóstej rano, mówię, ty mordo. Maruśka!